W poprzednim odcinku.
To jest zabójca!
Bo wszyscy lubimy się pośmiać, dlatego zaprosiliśmy największego figlarza na świecie. Oto Andy Larkin. A więc uwaga! W Jetix można zobaczyć niecodzienne zachowanie. Mimo iż wiemy, że jego żarty są naprawdę śmieszne, trzeba uważać, bo nigdy nie wiadomo, z kogo będziemy się śmiać w następnej kolejności. Ach, ten Andy! Nowe odcinki codziennie o 11:40 i 18:50 tylko w Jetix. Chcą być cool. Świetnie. I nawet myślą, że wszystko im się udaje. Ale tak naprawdę zwykle im nie wychodzi. Dla Jerry'ego i kolegów życie kryje wiele niespodzianek. A im zawsze wiatr w oczy wieje. Uważajcie na Jerry'ego i Paczkę. Codziennie o 10 i 14:20. Tylko w Jetix.
Trzymaj się mocno! Ścigają się Andy, pojazd zielony, oraz Alex i Clover, fioletowy. Ten wyścig przekroczy granicę prędkości. Uwaga! A teraz to ty zdecyduj, kto wygra ten wyścig. Głosuj na swoich ulubionych bohaterów, a my pokażemy zwycięski program w Jetix specjalnie dla ciebie. Wejdź na stronę jetix.pl i zagłosuj. Ale jazda! I tylko w Jetix.